Ty też możesz być osobą spełnioną i zadowoloną ze swojego życia. Musisz tylko brać za nie odpowiedzialność. Jesteś panem swojego życia i to ty bierzesz odpowiedzialność za każde słowo, każdy gest, reakcję czy zachowanie. Bierz zatem pełną odpowiedzialność za to, co się dzieje w twoim życiu i, co ważniejsze, nie przerzucaj jej na innych, a będziesz szczęśliwy. Branie odpowiedzialności jest najlepszym sposobem, aby wyeliminować złość spowodowaną trudnymi sytuacjami, które cię spotykają, ale też aby wzmocnić radość płynącą do ciebie z tych dobrych rzeczy. Inaczej mówiąc, przyjmowanie odpowiedzialności ucina poczucie gniewu na siebie i na innych. Może również potęgować radość z sukcesów w każdym obszarze twojego życia. I tu pojawia się ważna zasada. Ja bym określił ją w taki oto sposób. Otóż branie odpowiedzialności za to, co masz, co zrobiłeś, wpływa na odpowiedzialność w działaniu na rzecz tego, co będziesz miał i co będziesz robił w przyszłości. Popatrz, kiedy zrobiłeś coś złego, może coś zawaliłeś, zrobiłeś komuś na złość lub nie wywiązałeś się z tego, na co się umówiliście, musisz za to wziąć odpowiedzialność. To ty do tego dopuściłeś, doprowadziłeś, nikt inny. To nie okoliczności, nie pech, tylko właśnie ty. To ty powinieneś brać odpowiedzialność za swoje słowa i za swoje czyny. Wyciągnij z tego wnioski i działaj odpowiedzialnie w przyszłości. Idź dalej i postępuj lepiej. Ważne jest, że potrafisz przed sobą przyznać się do tego i powiedzieć: jestem za to odpowiedzialny. Spróbuj to zrobić. Wtedy cała złość znika. Już ci mówiłem, że twój umysł w danym momencie może wypełniać tylko jedna myśl. Dlatego, gdy myślisz o odpowiedzialności, nie skupiasz się na winie za swoje zachowanie, a to z kolei nie prowadzi do poczucia złości. Ty jesteś odpowiedzialny za swoje życie. Dlatego najgorsze, co możesz zrobić, to przypisywać innym ludziom winy za swoje niepowodzenia, porażki czy przeciwności, które cię spotykają. Pewnie, że będzie i tak, że ktoś celowo działa w niekorzystny dla ciebie sposób. Nie przejmuj się tym i rób swoje. Nie mówię, że masz biernie godzić się na to, co w stosunku do ciebie robią inni i co ci się przydarza. Ty jesteś silną osobą, ty kontrolujesz swoje emocje, ty potrafisz w myślach zrobić krok w tył i spojrzeć na to, co się dzieje w twoim życiu właśnie w obiektywny sposób. I jesteś w stanie podjąć decyzje prowadzące do rozwiązania problemu. Ty jesteś panem sytuacji, panujesz nad emocjami, potrafisz trzymać dystans, ty się nie denerwujesz, ty podejmujesz decyzje i bierzesz odpowiedzialność.
Ty robisz, ty działasz, ty jesteś tam, gdzie jesteś, bo to ty o tym decydujesz. Więc nie rób sobie wyrzutów, nie nakręcaj się, że to nie tak miało być. Nawet jeśli, to wyciągnij wnioski i zrób inaczej, lepiej, tak żebyś następnym razem nie miał powodów do narzekania. Ty odpowiadasz za swoje życie. Nie mów, że ktoś ci kazał. Zrobiłeś. Miej dystans, oceń, zrób lepiej, tak żeby w przyszłości było dobrze. Zastanów się nad tym przez chwilę. Czy nie jest tak, że kiedy bierzesz na siebie odpowiedzialność za to, co ci się przydarza, twoje życie staje się o wiele łatwiejsze? Stajesz się pewniejszy siebie, jesteś większym optymistą, lepiej oceniasz siebie i swoje możliwości. Stajesz się szczęśliwszą i skuteczniejszą osobą. Do zobaczenia, moi drodzy.